Wypiszmy teraz wszystkie dzielniki liczby 28. No, liczba 28 na pewno będzie podzielna przez 1, następnie, ponieważ jest liczbą parzystą, przez 2, następnie na pewno przez 4, przez 7, przez 14 oraz przez samą siebie, czyli przez 28. Jeżeli natomiast chodzi o liczbę 35, to tych dzielników będzie troszkę mniej. To będzie na pewno jedynka, na pewno piątka, na pewno siódemka, no i znowu przez samą siebie się dzieli przez 35. Jeżeli chodzi o 120, to tutaj tych dzielników będzie sporo. 120 to liczba na pewno podzielna przez 1, ale także przez 2, przez 3, przez 4, na pewno przez 5, przez 6 także, przez 7 już nie, ale na pewno będzie podzielna przez 8. Następnie mamy 10, 12, 120 dzieli się także przez 15, przez 20. Następnie mamy jeszcze 24, 30, 40, 60, no i 120. No i spójrzmy jeszcze na ostatnią liczbę, czyli mamy 500. Liczba 500 na pewno będzie podzielna przez 1, przez 2, przez 4, przez 5, przez 6 już nie, ale przez 10 na pewno, przez 20, przez 25, 50, przez 100, następnie 125, 250, no i przez samą siebie, czyli na pewno dzieli się także przez 500.